Po przerwie spowodowanej zmianami w przepisach oraz epidemią koronawirusa wznowiliśmy konsultacje społeczne w ramach Mareckiego Budżetu Obywatelskiego.
Marecki Budżet Obywatelski po raz pierwszy miał miejsce w dwa tysiące trzynastym roku. Dotychczas zrealizowaliśmy pięć edycji. W tym czasie zrealizowano dwadzieścia trzy projekty na kwotę ponad dwa i pół miliona złotych.
Tym razem do podziału jest większa kwota i nowe zasady.
Obecnie trwa szósta edycja. W tej edycji mamy do dyspozycji wyjątkowo wysoką kwotę. Jest to osiemset tysięcy złotych. sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych przeznaczamy na projekty twarde, sto pięćdziesiąt na projekty miękkie. Projekty twarde to inwestycje, modernizacje, poprawa mareckiej infrastruktury. Projekty miękkie to na przykład rajdy rowerowe, koncerty, przedstawienia teatralne.
W konsultacjach, które odbyły się w kwietniu, wpłynęło dwadzieścia siedem różnych propozycji zadań. Obecnie są analizowane pod względem możliwości ich realizacji, a ostateczną listę zadań, na które będziemy mogli głosować, poznamy pod koniec sierpnia.
Głosujemy w tej edycji od siódmego do dwudziestego pierwszego września. Najwygodniej będzie zagłosować przez internet, wchodząc na stronę zdecyduj kropka marki kropka p l. Wystawimy także urny do głosowania. Będzie to M O K, dwie filie biblioteki na Strudze i na Wczasowej, C A F trzy oraz Kancelaria Urzędu. Wyniki głosowania i to, które projekty pójdą do realizacji w przyszłorocznym budżecie, poznamy najpóźniej szóstego października. Ja osobiście zachęcam do wchodzenia na stronę zdecyduj kropka marki kropka p l, gdzie możecie znaleźć Państwo wszystkie bieżące informacje o Mareckim Budżecie Obywatelskim.